Na szlaku smaku, dzień dobry z Pobierowa. Za moimi plecami plaża pełna turystów, no bo pogoda dzisiaj genialnie dopisała. W taką pogodę większość ludzi marzy o tym, żeby zdobyć letnią, wakacyjną opaleniznę, a ja w taką pogodę, szczerze powiem, marzę o barze. Dlatego zapraszam, Bianco Bar, tam dziś wybierzemy się naszym szlakiem. I teraz już witam z samego serca Bianco Baru, czyli jestem przy barze i starałem się przygotować do tej wizyty jak najbardziej profesjonalnie. Tutaj mam kartę koktajli, czyli coś, z czego można zrobić i w jakim szkle. Tutaj mam już dwie szklanki, które mam nadzieję Martyna, którą serdecznie witam. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czymś fajnym wypełni i coś fajnego mi zaproponuje. Do tego szkła twoja propozycja, ja się postaram zgodzić i nie robić problemów. Co byśmy tu mogli fajnego, sezonowego zaproponować na taki letni, gorący dzień?
Coś owocowego, na przykład Lillet Spritz bym proponowała do tego szkła.
Okej, brzmi fajnie, to to szkło mamy już jakby e, ogarnięte, natomiast ten większy kieliszek, tutaj też no, liczę na twoją propozycję, może coś bardziej wytrawnie, klasycznie?
No pewnie może być Hugo Spritz na przykład.
Może być Hugo Spritz, ja się na to wszystko zgadzam, więc tu owocowo, tu wytrawnie, za chwilę te kieliszki się wypełnią koktajlami i pokażemy Wam, jak to genialnie może smakować. Do pracy! Przed chwilą przy barze było bardzo interesująco, a tu jest bardzo przyjemnie, siedzimy no, kilka kroków od szumiącego Bałtyku. Ze mną jest Konrad, dzień dobry, właściciel tego miejsca.
Witam, dzień dobry.
I ciekawa sytuacja, bo żeby w ogóle usiąść i porozmawiać, to musieliśmy sobie wcześniej zarezerwować ten stolik, bo jak ktoś przyjdzie rano, to jest z wami do późnych godzin wieczornych, żeby nie powiedzieć nocnych.
Dokładnie tak jest i dziękuję Ci za to zaproszenie, bo sam nigdy nie odważyłem się tutaj usiąść.
Mało tego, że zapraszam Cię do stolika, to zapraszam Cię na koktajle. Ja, szczerze powiem, dałem się ponieść propozycji barmanki, która powiedziała, a może coś owocowego, a może coś klasycznego, więc mamy to i to. A klienci, którzy do Was przychodzą, to są klienci, którzy wiedzą, jaki koktajl chcą, czy też dają się jakby ponieść Waszym propozycjom.
Nasi turyści są otwarci na nowe smaki i dlatego nasi barmani proponują, czy chcecie coś spróbować nowego, czy może jednak klasykę.
Mhm.
Oczywiście jedno i drugie u nas jest dostępne, bo każdy koktajl powstaje na bazie klasyki, ale nowe smaki i dostosowywanie koktajli pod turystę to jest nasza, nasza specjalność.
Po lewej stronie ty, po prawej stronie szumi morze. Ty jesteś przy tym morzu właściwie przez cały letni sezon i chciałem zapytać, i tak się zastanawiam, czy jakbym ci zaproponował, czy ktoś by ci zaproponował wyjazd na wakacje nad morze, to dałbyś się skusić, czy już tego po prostu morza masz Po korek.
Oczywiście, że dałbym się skusić, ale tylko nad Bałtyk, tylko nad nasze polskie morze.
No i Państwa też zachęcamy, tylko nad Bałtyk, tylko nad Polskie Morze, do Pobierowa, do Bianco Baru. Tu między innymi takie koktajle, ale też wiele, wiele więcej tam z tyłu. Przyjdźcie, sprawdźcie, zobaczcie. Zapraszamy.
Zapraszamy.
I kończymy naszą kolejną bardzo smaczną wędrówkę na szlaku smaku. Jesteśmy na dworcu Nadmorskiej Kolei i zastanawiamy się, gdzie z kolei udać się dalej. Podpowiedzcie nam w komentarzach i opiniach. Do zobaczenia.